Resor w drugą stronę. Więcej nie ładuję, bo nie ma sensu, żeby nie szczeliły. Bo ja tutaj zrobiłem ogólnie over axle, taka akcja, że odwróciłem polaryzację mostów. Czyli te resory były pod mostami, a teraz są nad mostami. Z tym, że jeszcze nie miałem czasu, żeby dorobić tak zwane bycze jaja, yy, odbojniki, więc obawiam się, żeby te resory nie szczeliły, bo jeżeli by były odbojniki, to bym się tym nie przejmował. Ale Wildcat, dziki kot w akcji. Mamy tutaj taki piaskowiec pozyskany z tej ściany. Jest to piaskowiec dekoracyjny, można z tego zrobić wiele fajnych rzeczy. Trochę tego jest. W sumie jakbym miał przyczepkę u siebie, no to bym to pociągnął z przyczepką, ale nie mam tej przyczepki tutaj, więc radzę sobie jak mogę na samej przestrzeni ładunkowej. Zaraz odpalamy. Trochę tego jest, bo to trochę waży, no nie? Tak jak widać. Ale to auto stricte jest skonstruowane po to, żeby ciągnąć takie kilogramy. I on się tego nie boi. Oczywiście jestem na drodze niepublicznej. Jest to droga offroadowa. Tak jak widać. I offroadowo sobie gromadzę takie kamienie. Jego też wezmę. <laughs> Tutaj można normalnie sobie łupać, tam jak widać. I takie ładne płaty odpadają, więc jest to tak zwana odkrywka piaskowca. Tak zacnym sprzętem w dzień piękny, słoneczny. Lajtowo sobie pomagamy z moim Wildcatem. No to co, na razie hej.